Siemaneczko, z tej strony Menti, to jest Let's Play z serwera Beviar kropka E U, jest to serwer Medium z lekką nutką hard, wystartował dwudziestego siódmego grudnia o godzinie osiemnastej czterdzieści, e, więc tak, zap-, no, chyba będzie z tego serwera najprawdopodobniej seria. Jak widzimy, nie mamy pelerynek, tylko musimy radzić sobie z wabieniem. E, mamy tylko dziesięć, ale to też naprawdę dużo. E, zagramy sobie raczej Bodim, ponieważ mam tutaj drugie konto, czterdziesty level, mam Finessa, wszystko, więc będzie spoko, będę sobie tam tą postacią lekko pomagał w stylu pieniężnym, jak i oczywiście z ekwipunkiem. Wbijemy piąty level i, i idziemy po skille z wabieniem. Tak, dobra. Serwer jest prawdopodobnie bez bugów, bo dokąd wbiłem czterdziesty level, to nie było ani jednego buga, tylko był włam tam chyba wczoraj, tak, dwudziestego dziewiątego, nawet nie wiem, który dzisiaj jest, więc yy, zrobiłem skrzynię Bewiarczyka. Otwieramy i Facilities. Dobra. Yy, mamy piąty level, mamy. No to idziemy po skille. Już nie powinno się takie sytuacje powtórzyć, więc zapraszam na serwer. Dobra, skille mamy. Dajemy na razie wszystko w aurę. Tutaj nic nie widzę, więc ściągniemy sobie tableta. E, dobra. No to idziemy zrobić misję, no i... Dobra, skończymy misję, to będziemy się widzieć. Dobra, podczas robienia misji biologa napotkałem się na metin cierpienia. Tu jest jeden, tam jest drugi. No tak, zobaczcie, jest przykładowy drop. To mamy bilet, strach, ostrach sobie wezmę. Przyda się na W P K. Home deszczał, niepotrzebny bilet na jazdę, niepotrzebny błękitny dla niepotrzebny. Dobra, aha, i za pierwszą misję biologa dostaliśmy Sanitara plus osiem. Więc ja się biorę za bicie następnego Metina i widzimy się pod koniec, tylko tu już jest walki, sorry. No to widzimy się, jak go ubijemy. Dobra, kończymy bić Metina walki. Aktualnie na serwerze jest event Zoo, na który ja oczywiście nie poszedłem, ponieważ ma mm, mroczną Dobra. Na której ja nie poszedłem, ponieważ nie chce mi się logać surę i wolę sobie poekspić woja i nagrać przy okazji odcinek. Tak, dokładnie. Mamy już ósmy level, damy sobie statystyki. Ja od razu daję full witalność, potem daję oczywiście siłę. Tak, aura. Otworzymy sobie trzy skrzynie F jeden, bo będą pięknie Wow, nie zmodziłem pięknie. A, tą ręką, mniejsza. Z tych wszystkich skrzyń najprawdopodobniej dropią najwięcej właśnie te inteligencja, Boga Smoków i krytyka, bo to jest najczęstszy drop. Dobra. No to ja zabieram się do robienia misji, bo troszkę ich mam i widzimy się za chwilę. Dobra, kończymy bić Metina bitwy. Misję już powiedzmy, że prawie wykonałem. Robię teraz cykliczne polowanie, jak się nie mylę, i coś tam jeszcze i tak, na surze misji praktycznie w ogóle nie robiłem, ponieważ mi się nie chciało. A o kur... No nieźle. Yy, bo mi się nie chciało, ale na tym ser- na tej postaci zaczynamy je robić i naprawdę, jak widać po tym, ile mam kasy, po tym, co dostaję, to naprawdę opłaca się robić tutaj tę misję, ponieważ no jest na tym chuj wielki zarobek, tak? To mamy jeszcze jednego Metina. Pójdziemy sobie do niego. O, o. Tak. Pójdziemy go ubić. Ech, dobra. No to tamtego Metina biłem trzy minuty, czy jakoś tak. Tutaj nie będę przywiązywał tego filmu i widzimy się pod koniec. Dobra, bijemy kolejnego Metina. Zapomniałem tam pod koniec włączyć nagrywania, ale to mniejsza z tym. Dropło nam następny wir miecza, stążkowy miecz podniesiemy. Dobra. Skrzynia Bewierczyka. O, i mamy zimowe pudełko, z którego naprawdę jest dobry drop chyba. Bo zimowe. O, dropnąłem już kiszka, bo robiłem misję. Dobra. Zimowe. Yy, twój, pięknie. Bewierczyka, rękawica. Ładny drop. I czekajcie, miałem coś wam powiedzieć, co mi dropło. Hmm, a zapomniałem. O, następna rękawica. A, wiem już. E, powoli zaczynam żałować, że nie poszedłem na to zło, ponieważ patrzcie, co się dzieje na czacie, czekajcie. Ogłoszenia.
To jest po prostu masakra. Więc tak, dobijemy piętnasty level przy waszym widowisku najprawdopodobniej. Nie wiem, może to przyspieszę, bo tak i dodam muzyczkę i zakończymy odcinek.
Then split.
Do it just for fun, I come second to none. Swerving in the Lambo like a son of a gun.
What? You ain't, you ain't know? I'm your girl's lesbian
crush. She ain't with you, she be rolling my dirty G to the D, motherfucker. Who am I? 내가 그 서울이다, motherfucker. 바다 건너서 넘어 I still be on the come up. Get it, huh? 난 그냥 이거나 먹어.
Dobra, na tym etapie skończymy odcinek. Wbiliśmy dzisiaj piętnasty level. No, wydropiliśmy silne ciało dwa razy, na to można wrzucić. Silne ciało dwa razy, z czego jestem bardzo zadowolony. Wymienię sobie to na aurę. E, tak, i jeśli wam zależy na pelerynkach, to tak, można je kupić, czy tam wymienić chyba tu gdzieś, czekajcie. Tak, e, dokładnie. Czekajcie, tu. I są za dwa K K. E, pierścień języka. A jeszcze są za, jak się nie mylę, polowania i cykliczne polowania. To naprawdę dostaje się tego nawet dwieście i jeśli widzieliście przedtem, e, przy przyspieszonym tempie zdobyłem osiągnięcie zabicia tam pięćset potworów i to osiągnięcie się tak toczy chyba tam do trzech tysięcy, czy nawet nie wiem, nie wiem, nie orientuję się, ale ja na surze dobiłem tysiąc i miałem tego chyba pięćdziesiąt ileś tych P O, punktów osiągnięć. Więc tak, no to by było na tyle. Dziękuję wam za oglądanie. Jeśli wam się spodobało, dajcie lajka, skomentujcie, co mam poprawić, ponieważ jest to mój pierwszy odcinek w ogóle w całym życiu, co nagrywałem i mam nadzieję, że wam się spodoba. Trzymajcie się, cześć!